Był ambasador Polski w Stanach Zjednoczonych Ryszard Schnepf. Już siedzimy w samochodzie, bo pada na zewnątrz okropnie. Okropna pogoda dzisiaj jest.
Dzień dobry.
No, Marcin mówił, że to nie jest takie proste, że Putin strzeli palcami i tam z tych republik nagle robią się państwa. No to nie jest wishful thinking.
No jest prawo międzynarodowe.
No właśnie.
Państwa były tworzone w procesie historycznym na ogół, a jeżeli powstawały nowe w okresie postkolonialnym, to było oparte na zasadach pewnego konsensusu międzynarodowego i uznania dla terytorium, granic ustalonych, dla jakiegoś profilu ludnościowego też.
Mhm. Tak, odrębności kulturowej.
Tak, no oczywiście były z tym problemy, jeżeli sięgnąć do historii, bo moją specjalnością była Ameryka Łacińska i tam granice były rysowane przez Hiszpanów i Portugalczyków w sposób sztuczny, czasami dzieląc ludzi, więc później dochodziło do różnego rodzaju konfliktów, ponieważ granice nie były ustalone, nie były jasne.
Mm. Tak, no też widzieliśmy, tak, Czechy i Słowacja, jak okazało się, że nie da się skleić dwóch takich małych, wydawałoby się bardzo blisko kulturowo państwewek.
Aczkolwiek nie było tam konfliktu granicznego, prawda?
Na szczęście nie, no ale rozklejenie też się wydawało i było nieuniknione. Tym bardziej chyba przykre było słuchanie prezydenta, słuchanie Władimira Putina, który mówił o tym, że Ukraina właściwie nie ma prawa istnieć, że jest jakimś dziwnym, sztucznym tworem, jakby zabierał jej prawo do istnienia. Słuchał.
Znaczy to były niezwykle obraźliwe, aroganckie, brutalne, powiedziałbym nawet słowa, więc trzeba użyć określeń, które pasują do tej sytuacji. One były oczywiście podyktowane politycznym celem, jakim jest bez wątpienia umniejszenie roli Ukrainy, pozbawienie jej osobowości jakby międzynarodowej, pokazanie światu, że coś takiego nie istnieje, że nie ma racji bytu, że historia to potwierdza i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Trudno sobie wyobrazić, żeby świat dał się przekonać. Moim zdaniem to nie jest adresowane tak naprawdę do społeczności międzynarodowej, ale do własnej publiczności.
Tak, ale na użytek wewnętrzny się udało pewnie.
Z całą pewnością wielu, jeśli nie większość obywateli Federacji Rosyjskiej uważa, że Ukraina tak naprawdę jest częścią Rosji historycznie i opiera się tutaj na doświadczeniach no, nawet nie tyle Związku Sowieckiego, ile jeszcze okresu carskiego. No tak, ale cóż to za podstawa jest, powiedzmy sobie szczerze, to właśnie Imperium Carskie też dokonało rozbioru Polski i można by na tej podstawie snuć różnego rodzaju rozważania, które z kolei nas by bardzo boleśnie dotykały.
Mm. Mhm.
Ja myślę, że te słowa były podłe, były absolutnie nie do zaakceptowania, pogardliwe wobec Ukraińców, wobec społeczeństwa, wobec państwowości ukraińskiej, ale najważniejsze jest to, co się dzieje w realiach, nie tyle w słowach, ile po prostu w czynach, a tutaj, jak widać, Władimir Putin nie cofa się, podąża dalej i realizuje swoją koncepcję polityczną.
Pogardliwe. No tak, wydawało się, że przegrał tę wojnę informacyjną wcześniejszą, no ale jednak i tak zrobił swoje, zrobił to, co ma zrobić. Jak pan wczoraj oglądał Joe Bidena, który ogłaszał sankcje, to co pan sobie myślał? Że to za wcześnie, za późno, za dużo, za mało, wystarczająco, niewystarczająco?
No najpierw pomyślałem sobie, jak to dobrze, że prezydentem Stanów Zjednoczonych nie jest Donald Trump.
No ale Donald Trump właśnie ogłosił, że gdyby on rządził, to nic takiego by się nie wydarzyło.
Nie, Donald Trump powiedział jeszcze, że jest zachwycony,
Tylko że on to <laughs> ironicznie tak.
że to genialne posunięcie Putina.
Ale myśli pan, że gdyby Trump rządził, to co, to Putin by już, nie wiem, u naszych granic?
Doszedłby do porozumienia w oczywisty sposób. Może nie aż tak daleko, ale z całą pewnością doszłoby do porozumienia pomiędzy Donaldem Trumpem a Władimirem Putinem o podziale świata. To znaczy obaj przywódcy, liderzy ustaliliby jakieś granice wpływu. Nie wiem, po której stronie my znaleźlibyśmy się i to jest poważne pytanie. Natomiast z całą pewnością świat byłby, zatrząsłby się i bylibyśmy niepewni, co będzie jutro tak naprawdę. A jeśli chodzi o sankcje nałożone, tak, no nie będziemy pewni i jeszcze długo przestrzegałbym przed takim pochopnym optymizmem, że właśnie zakończyła się jakaś faza.
A teraz jesteśmy pewni? Możemy być pewni? No właśnie.
Chyba to do tego zmierzał pan marszałek Terlecki w swojej wypowiedzi, że coś się zakończyło, że to dobrze w sumie.
A Putin wyszedł z twarzą.
Tak, no tylko że pan Terlecki nie wyszedł z twarzą z tego wszystkiego. Natomiast rzeczywiście to nie jest koniec tej historii. Zapytała pani mnie jak oceniam odczucia po wypowiedziach, nie tylko zresztą Joe Bidena, prezydenta Stanów Zjednoczonych, bo później tak, i jeszcze mieliśmy bardzo długą i bardzo precyzyjną konferencję prasową sekretarza stanu Tony'ego Blinkena i ministra spraw zagranicznych Ukrainy, którą śledziłem też na żywo.
Odczucia, tak, tak. No tak, bo mamy amerykańskie też unijne sankcje, tak?
I muszę powiedzieć, że stanowisko Stanów Zjednoczonych, USA jest mocne, ale Mam wrażenie, że te sankcje nie zrobią wielkiego wrażenia na Putinie.
Mhm.
Planując swoje działania, Władimir Putin z całą pewnością brał pod uwagę możliwość nałożenia sankcji i różnych wariantów.
Nord Stream 2 też brał pod uwagę, pana zdaniem?
Czy co brał, przepraszam?
Nord Stream 2, że będzie zablokowany.
Tak, to padało już wcześniej podczas wizyty kanclerza Scholza w Moskwie między innymi. To nie było publicznie powiedziane, ale z całą pewnością Władimir Putin usłyszał, że jest ryzyko zawieszenia tego projektu, jeżeli dojdzie do eskalacji działań, jeżeli dojdzie do militarnego wejścia i uznano, że te wydarzenia, które miały miejsce, a więc ogłoszenie niepodległości separatystycznych obwodów, można powiedzieć, ukraińskich, to już jest de facto akt agresywny i w związku z tym trzeba zastosować również działania wobec Nord Stream 2.
Było na stole.
To było do przewidzenia. Myślę, że Federacja Rosyjska też poczyniła przygotowania, żeby amortyzować te szokowe skutki sankcji. No wiem o tym między innymi, że tylko w grudniu banki rosyjskie zakupiły ponad 5 miliardów dolarów w gotówce.
Mhm.
W listopadzie bodajże 2,5 miliarda. To są pieniądze, które są potrzebne, żeby zaspokoić głód rynkowy w sytuacji zagrożenia. Wiadomo, ludzie wymieniają pieniądze, ludzie potrzebują zabezpieczenia i żeby zamortyzować ten najazd, potencjalny najazd na banki i na kasy, przygotowano większe sumy pieniędzy. Jednym słowem, Putin z całą pewnością nie jest tym zaskoczony. Nie ma zwyczaju cofać się też. Doświadczenia wcześniejsze z Gruzji chociażby, no i doświadczenia z Krymu pokazują, że kiedy noga rosyjskiego żołnierza powstanie na jakimś terytorium, to ciężko jest ją później cofnąć. No chyba że to jest Afganistan, ale nie chcemy i Putin wie, że Unia Europejska, Stany Zjednoczone, wspólnota Zachodu nie chce konfrontacji zbrojnej, co jest dosyć oczywiste jako demokratyczne kraje.
No to zresztą Joe Biden też powiedział, że wszystkie te jego ruchy, łącznie z wysłaniem wojsk do Pribałtyki, to są po prostu ruchy obronne. Ja się zastanawiam, jak długo my jesteśmy w stanie żyć z taką straszliwą destabilizacją, tak, tutaj na wschodzie, ale z drugiej strony z tymi sankcjami, które są jednak bronią obosieczną, szczególnie w czasach, kiedy wszyscy od wszystkich gospodarczo w jakimś sensie zależą.
Tak, Rosja nas straszy, że ceny gazu poszybują w górę i że wszyscy za to zapłacimy.
Tak.
Rosja też zapłaci, aczkolwiek szykuje się, jak rozumiem, do przesterowania na rynki wschodnie, czyli głównie Chiny, i tam będzie lokować swoje nadwyżki gazu.
No tak.
To jest jakaś możliwość, ale Chiny są też graczem tego świata na najwyższym poziomie. I Putin o tym wie. Moim zdaniem Zachód poza sankcjami powinien, a właściwie Ukraina powinna wezwać pomoc w postaci sił pokojowych, nie ONZ-owskich może, ale krajów zaprzyjaźnionych. To nie może być pod flagą NATO, bo byłoby to uznane za agresywne działanie, ale wyobraźmy sobie, że jako państwo niepodległe Ukraina może wezwać siły stabilizacyjne, pokojowe, tak jak Rosja siły pokojowe wysłała do Doniecka, tak Ukraina prosi trzy kraje czy cztery kraje, które nie są bezpośrednio zaangażowane w negocjacje z Rosją i nie kraje sąsiednie, bo to byłoby prawdopodobnie jednak widziane jako agresywne działanie, tylko takie kraje jak Kanada, jak Wielka Brytania czy Włochy, żeby po prostu dostarczyły swoje jednostki do celów stabilizacyjnych, ponieważ sytuacja wewnętrzna w Ukrainie jest niebezpieczna. Być może byłoby to namacalnym dowodem na to, że Ukraina nie jest sama. Niestety wygląda na to, że Ukraina trochę jest sama, nawet jeżeli te sankcje są ogłoszone.
No tak, no zresztą sam prezydent Zełenski mówi, że przecież on nie oczekuje, że ktoś tutaj będzie umierał czy przelewał krew za jego kraj. A chciałabym zapytać, jak pan ocenia to, w jaki sposób Zełenski odnajduje się w całej tej sytuacji, bo to jest dla niego kosmiczna próba.
Ja jestem niezwykle pozytywnie zaskoczony. Muszę powiedzieć, że prezydent Zełenski zrobił na mnie wrażenie swoim spokojem. Łatwo jest wpaść w histerię, łatwo wzbudzić jest panikę wśród własnego społeczeństwa. Pamiętajmy o tym, że masowy wyjazd ludności oznacza też zawalenie się de facto gospodarki ukraińskiej i państwa ukraińskiego, a o to przecież chodzi Putinowi. Chodzi o doprowadzenie do ruiny Ukrainy, do rozpadu państwowości i wówczas Ukraina będzie łatwo sterowalnym podmiotem, który z całą pewnością wpadnie w ręce Federacji Rosyjskiej. Więc zrobił wiele, zachował hart ducha i w bardzo trudnych sytuacjach potrafił pokazać, także w tych krótkich filmikach z własną żoną, kiedy to był chyba Dzień Walentynek, kiedy pokazywał, że cieszmy się nawet tym momentem, kiedy jesteśmy razem, ale bądźmy razem, Ukraina jest ważna, będziemy bronić Ukrainy. To są niezwykle ważne słowa, których rzeczywiście ja też oczekiwam od prezydenta, takiej determinacji, poświęcenia też, nie wyjeżdża, jest na miejscu, nie szuka jakiegoś schronienia, a przecież mógłby. Ukraina to duży kraj. Jest aktywny, Jego aktywność polityczna, także wyjazd do Monachium, chociażby na Forum Bezpieczeństwa w Monachium, gdzie przestrzegano, że może być niebezpieczna, a jednak udał się, bo te kontakty, te rozmowy były ważniejsze dla niego. Tak, okazał się solidnym, dobrym prezydentem.
Mhm. A czy są na Ukrainie takie siły, które mogłyby doprowadzić do tego, czego właściwie Rosja chce, czyli do nowych wyborów prezydenckich, do powołania takiego prezydenta, który machnie ręką na te republiki zbuntowane dla świętego spokoju?
Takie siły zawsze się znajdują, niestety, w każdym kraju. I prawdopodobnie to jest to, na co czeka Putin, na co czeka Rosja, to znaczy, że do następnych wyborów, bo liczę na to, że prezydent Zełenski utrzyma się przy władzy, ale w następnych wyborach wystartują kandydaci, którzy z pozoru będą wyglądali na nacjonalistycznych, będą szermowali wielkimi słowami, ale w momencie, kiedy obejmą władzę, po prostu doprowadzą do podporządkowania Ukrainy Rosji.
No tak, w sytuacji zagrożenia zewnętrznego te nastroje nacjonalistyczne zawsze, zawsze rosną.
To jest ryzyko. I oni będą grali na tym i no, dzisiaj można manipulować po prostu społeczeństwem.
Mhm.
Z całą pewnością propaganda putinowska będzie w tym wspierała. I to jak zwykle, proszę zwrócić uwagę, że działania Putina wspierają te partie, które są właśnie nacjonalistyczne, które są antyeuropejskie w Europie. No chociażby spotkanie w Madrycie pokazywało, no, jakie kraje, czy raczej jakie partie polityczne sprzyjają Putinowi i są czasami finansowane nawet przez niego.
Mhm. Mhm.
Więc to się odbywa na naszych oczach. Musimy być wyposażeni w wiedzę przede wszystkim i odporność.
Właśnie. Oj tak, jak to się rozleje, jaka odpowiedź w nastrojach społecznych też będzie u nas, to jest oczywiście <laughs> no tak, temat na osobną rozmowę.
I mieć własnych mocnych liderów, to też bardzo ważne.
Pięknie dziękuję. Ryszard Schnepf, były ambasador Polski w Stanach Zjednoczonych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dobrego dnia.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Chyba przestało padać. Widzi pan w czasie tej naszej całej rozmowy.
Dziękuję.
Do widzenia.